Oddaj mi to. Oddaj. To też mi oddaj. Też mi oddaj. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku z serii mapy Hit czy Kit. To jest seria, gdzie po prostu przechodzę mapki i je tam oceniam i może daję jakieś rady twórcom, jakby mogli swoje mapy lepiej tworzyć. I żeby tam trochę jednak nie wyglądało jak zwyczajnie takie przechodzenie mapki, że ja przechodzę i gram sobie tutaj, robię takie najprostsze rzeczy. Pomyślałem po prostu, że znam tę mapkę już trochę wcześniej, sam jej nie przechodziłem, ale no wiem po prostu, jak mniej więcej ona przebiega. Dzięki czemu będę mógł może bardziej na bieżąco mówić o tych rzeczach, które można by poprawić. Myślę, że właśnie w przyszłych odcinkach też będę się starał bardziej do tego przygotowywać, żeby już, znaczy mieć można zanotowane gdzieś coś, co chcę na danym etapie powiedzieć, co mam nadzieję pozwoli po prostu tworzyć twórcy w przyszłości lepsze mapki. No i tutaj na początku zaczynając chciałem mm, poinformować was, że ostatnio na moim kanale została udostępniona opcja wspierających i w tym momencie wielkie podziękowania dla y, Polskiego Glizdy, y, Zośka oraz Aiknesa, którzy wsparli kanał na y, drugim poziomie wspierającego, czyli Piorun, oraz również twórcy niczego, Fototeksowi, Claudii, Wiktorii, Smokowi, Niko oraz Dari, który, czyli Werice, którzy również wsparli kanał na pierwszym stopniu i są piorunkami. Na nich czeka oczywiście bonusy, które są widoczne w obok, w zakładce obok subskrypcji. Jest to mapka pod tytułem Zalogowany. Nietypowy, oryginalny escape zawierający fabułę. Jako jeden z mieszkańców podziemnej bazy logujesz się do wirtualnej rzeczywistości, aby żyć bogato i wygodnie. Niestety jest to zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Słońce wypaliło ziemię, lecz większość ludzi schroniło się w licznych podziemnych bazach. Kontakt między sobą utrzymują za pomocą wirtualnej rzeczywistości. Głównym zasobem energii w podziemiach jest węgiel. Życie na powierzchni powinno być możliwe za pięćdziesiąt lat. Z zasadami tutaj wiem, że trochę minus, że one są tak w jednym ciągiem pisane, zamiast po prostu jedna po drugą, to jest dużo wygodniejsze do czytania wtedy. Tak więc rozpoczynamy granie. Jest to i start. Widzę Chris, postać już bez imienia. Możemy skrzynki przeglądać, a tu niczego nie ma. Dzień dobry, możemy porozmawiać o czymś? Już wstałeś, tej spacji nie powinno być. Mogło być może tak, ja bardzo dużo mogę o tym czyszczeniu czatu. Znaczy między takim właśnie przejściem ze start mapki, a przejściem jakiś kolejny etap, mogłoby właśnie być takie czyszczenie, bardzo byłoby bardziej estetyczne. I to jest chyba wszystko pogrubienie pisane, bo może tak nie musi być każda wiadomość. Mike kazał mi coś mi to przekazać, żeton do kasyna. Nie mogę się doczekać, aż się zaloguję. Może dzisiaj będę miał więcej szczęścia. Mamy żetony, pięknie. Czy tu w skrzynkach co jeszcze jest? Niestety nie ma. Czy jak podejdę do nich znowu nic, nic nie stanie? Minus jest taki, że mogę im zdjąć zbroję. To da się łatwo komendą ukryć. Więc przejdziemy dalej. Czy w ogóle co są za te pisane? Bo zawsze wykrywają, czy tutaj stoję, czy tutaj nie stoję. Do startu dialogu. To nie wygląda mi zbytnio na kasyno. E, witaj, przyszedłem się zalogować, a przynajmniej tam była oznaczenie tabliczką, a tu już tak nie ma. E, tak, no zanim to zrobisz, nazbieraj trochę węgla, w kopalni jest mi potrzebny. I zbierz piętnaście węgla. Dobrze, kilof od profesora, trzeba tutaj teraz tylko chyba dobrze trafić, żeby go podnieść. Tak rozumiem jest na, o właśnie, na Amorstandzie. Jeszcze jest taka opcja, żeby zablokować odkładanie przedmiotów i właśnie nie będzie takiego problemu, żeby tutaj brał ze sobą.
To jest ciekawe, że profesor do uruchomienia... Mamy już żetony, jeszcze musimy zanieść, przynieść węgiel. Trochę dziwną estetykę ma to pomieszczenie. Tak niby tak kasyno, lekko taka kopalnia i nie wiem do końca co to przedstawia. Dobrze, wracamy do profesora. Dobry panie profesorze, co teraz? Yy, otwiera się przejście, halo węgiel. Czy mamy do skrzynki odłożyć? Gdzieś do skrzyni. Rozumiem, że chyba tu. Pierwszy slot, jak tam autor informował, i otworzyło się wejście. Ciekawy sposób na zasilanie takiego systemu. Rozpoczynam procedurę. Stingray. Autor mapki, ja się nie, nie wspomniałem to na początku. Zalogowany. I dostałem obrażenia jakieś. Więc jak rozumiem, teraz jesteśmy już w wirtualnej rzeczywistości. Według tego. Minus jest taki, <laughs> nie, jestem na innej wersji, na, na starszej wersji, Shift jest teraz taki stary. <laughs> Znowu się przyzwyczaić. I widzę, mam żetony, które zostały niewykorzystane, chyba że to będą w czasie gry, i kill off. Fajnie, że przyniosłem, przyniosłem swoje rzeczy tutaj. Kwiatki możemy odłożyć, więc idziemy dalej. Co nas tutaj czeka? Łóżka się popsuły. Dom jest pusty. Wygląda na to, że moja rodzina nie jest zalogowana. Idzie kasyna i wygraj pieniądze. No, czyli tak było. Bardzo pusty ten dom. Ani tu wejścia, tak. No, mógłby być po prostu lepiej zbudowany. Też e, takie to są fajnie, no dobrze, to są takie blokady zrobione, przez co nie przeskoczy na to. Tak mogłyby być one trochę bardziej estetycznie zrobione, no, takie wyższe i mniej równomierne. Mniej równomierne, no i żebym tak nie mógł sobie zobaczyć, co, co to jest na boku. Bo nie polecam robić takie mapki na Voidzie, to jest dużo bardziej optymalne. Tu jeszcze są w ogóle te stare tekstury. Ja teraz tak zwróciłem na to uwagę. Dobrze, no to wchodzimy już, jeszcze easter egga poszukam. Wchodzimy już tutaj do kasyna. Ciekawe, żebym się mógł do centrum przenieść. Też sobie nie chcę psuć mapki wyjścia. Okej, dzień dobry, możemy pograć. Testujcie. Jednoręki bandyta, zanim klikniesz, przełóż wszystkie itemki do skrzynki oprócz jednego żetonu. Czyli jak rozumiem, to mi clearuje ekwipunek. Kilo może zostawimy, żeby zobaczyć. Jeden żeton, jednak nie. Dwa razy to dwie torby, yy, to są chyba torbiele z atramentem. Dwa kaktusowe zieleń, a to są barwniki. O co tutaj chodzi, mój drogi panie? E, witaj, przyszedłeś się zagrać w jednorękiego bandytę? Ła, to spacja. E, to ja, ja tak, jak tak o, pamiętaj, że tylko dwa itemki o tym samym kolorze wygrywają. Reszta przegrywa. Jeżeli będziesz chciał zagrać jeszcze raz, wyj, wyjdź i wejdź. Tu, pamiętaj jedynie o co powinieneś tutaj wziąć. Wziąć. To pierwszy jeden żeton, ponieważ przy każdej grze resetuje się ekwipunek. Mm, rozumiem, żeby sobie gracz nie zachował jakichś takich przedmiotów. Wiem, losujemy bandytę. I niestety nie wylosowaliśmy, nie wygraliśmy nic fajnego. I co, teraz wyjście? Oddaj mi to, oddaj. To też mi oddaj. Też mi oddaj. Oddaj mi ten barwnik, o. Dziękuję. Czy mogę to podkładać, czy to się też będzie czyścić? I jednak nie bierz czyszczony ekwipunek, bo spodnie zostały mi zachowane. Jednak nie mogę oszukać systemu.
Jest, wygrałem coś. Teraz to mogę tutaj przejść. I odkładamy yy, mączkę prostą. Jej, bryłki złota, już nie żetony. Mm, dobrze, no to wychodzi, wychodzimy. Wychodzimy, przepraszam. A teraz się tak chyba w kolejkę wcisnąłem, przepraszam. Skrzynka na itemki. Dobrze, biorę żetony. I co jeszcze mogę zrobić? Jakiś portal, czy on jest otwarty? Nie, jest zablokowany. Więc rozumiem, że zaplecze. Co mam teraz zrobić? Rozegrałem rundę w kasynie i wygraj pieniądze. No to pieniążki mam. Nie było informacji, ile tych pieniążków dokładnie ma być. O, fajna taka ciekawa ten teleportacja. Tu jest znowu jakieś wyloguj. Kiedy mam gotówkę, mogę wrócić do rzeczywistości. Aha, to jest ciekawy sposób na zarabianie pieniędzy. Dobrze, to wracamy. I widzę chyba teraz za każdym razem ta wiadomość się może powtarzać. Okej, idziemy dalej. Przejście znowu teleportacja, raczej wylogowanie tym razem. Teraz to już mnie nie mogło tam przenieść. Chyba że to się zepsuło, bo jak rozumiem, nie powinienem się tu wylogować. Co się stało? Dlaczego wróciłem do mojego domu? Czyżby w systemie pojawił się błąd? Muszę spróbować teleportacji, teleportować się gdzie indziej. Czyli rozumiem, zobaczymy centrum. Teleportery nie działają, pozostało mi tylko znaleźć wyłącznik awaryjny. Musi być gdzieś na działce. Czemu na takiej działce ma być wyłącznik awaryjny? Czy to find the button? Yy, nie masz uprawnień, aby zrestartować system. Jesteś intruzem, przykowuję cię do labiryntu. O nie. Według prawa każdy intruz ma szansę się wydostać. Zdobądź diamenty. Czy diamenty mamy tutaj je dostarczyć? Pięknie. To co, labirynt, czyli już yy, zmieniamy tryb gry? Czy chwilę sobie tutaj się pobawię? Ja może po prostu znajdę te diamenty. Ty, ten diament ucieka. Co to? Patrzcie na niego. Ty, ciekawy system. Ja go muszę w ruch zapędzić. Wiem, jak to działa, ale tu chyba widziałem kolejnego. Tak mi się wydaje. Ale ty, to mnie faktycznie zainteresowało. Chyba że to jest może po prostu, o, nie, jakiś byt, na którym jest diament, albo może nad niego teleportowany i który od gracza jest teleportowany, o ile nie ma gdzieś bloków. Jednak to jest ocelot, ale bardzo ciekawe zastosowanie. Ja, drugi diamencik jest. I również trzeci. I sobie ocelotem mogę gdzieś pójść. Ale faktycznie no tutaj ten pomysł wykorzystania tego, żeby jeszcze te diamenty złapać, zaintrygował mnie. Witaj w moim mózgu, to właśnie tutaj trafiają wszyscy intruzi. Może jest to centrum, ale mimo wszystko nadal jest w wirtualnej rzeczywistości, więc może gdzieś musi być ten też wyłącznik, ale bardziej skomplikowany. Rozwiąż zagadkę, uzupełniając drogę z czerwonego proszku od pochodni do końca, szukając przedmiotów, craftując itemki. Ok, jednego redstone'a mam. Ok, miałem chwilowy problem, okazało się po prostu, że tutaj trzeba obowiązkowo od tej pochodni według tamtego opisu. Myślałem, że po prostu od pochodni ma być taka no, ta ścieżka, to doprowadzę taka podpowiedź. No konkretnie, bo tylko, że w tym miejscu wykrywa pierwszy znaleziony blok, który jest na przykład blok magmy. Mm. Ja po prostu to w innym miejscu ustawiłem, przez to miałem chwilowy problem. Dobrze, to tutaj idziemy i z parkurem, który mnie będzie bił. To chyba jakiś tam moment trzeba wyczuć. Nie będę ginął. O ludzie.
I guzik dał mi kolejny element redstone'a, który można kogoś na... Okej, trzeba skraftować zaczep na linkę, rozumiem. On chyba jest tutaj, na górze. Muszę go złapać. O właśnie, udało się. Zaczep to się nazywało? Jaka kolejność? O, właśnie, zaczep jednak. Okej, i zabrało mi wszystko tym razem. Kolejny blok endu. I tutaj jest drewno. Redstone. Rozumiem, że jest blok dźwięku. A, dobra, widzę. A tam był jeden gotowy. No dobra, skorzystam z nowego. I... No, ciekawy system, że taki do sprawdzenia lejek, umiejętność craftowania sprawdzana na, gra na graczu. No ogólnie dziwny trochę sposób y, sprawdzania tego. Ciekawe, czy przy tej potrawce to może być y, randomowo w różnych miejscach, czy jednak musi być według tego konkretnej kolejności, której raczej nie pamiętam. Chyba raz w życiu robiłem te potrawki z królika, bo na Wikipedii przeczytałem, że to się stakuje. Jednak się nie stakowało. Nie, to chyba musi być, musi mieć kolej, konkretną kolejność. Mam cię nie mogłem sobie zrobić. Połączone. Co zrobiłeś? Ma jednostka centralna. To było wyłączone. Bum. E, krótki epilog. Po zniszczeniu systemu i odłączeniu się od ludzkości świata, e, odłączeniu się ludzkości od świata cyfrowego odkryliśmy, że system oszukiwał przez nas przez wiele lat. Życie na powierzchni Ziemi jest bezpieczne od dziesięciu lat. Więc zaczęliśmy kopać ku powierzchni, aż w końcu zobaczyliśmy światło. E, dziękuję za grę, mam nadzieję, że Ci się spodobało. Jeżeli tak, to zachęcam do zostawienia łapy diamencika. No i tak jak mówiłem, większość uwag, jakie tutaj miałem do twórcy, pojawia się po prostu w trakcie samego odcinka, no gdzie po prostu no, mówiłem, gdzie co mogło być lepiej zrobione, info o mapce, czemu to w tym miejscu jest. Mm, więc mam nadzieję, że odcinek się spodobał, a jeszcze może chciałem dodać o tym, że no na, na pewno polecam już tworzyć najnowsze wersje przede wszystkim i mapki na świecie Void i tam na tym budować jakieś customowe tereny. Najpierw to jest najbardziej optymalne, już tak dobrze jest taki płaski świat niż normalny, i tak Void jest najlepszy. I również polecam korzystanie z funkcji. A nawet jeżeli się z funkcji nie chce korzystać, to nie z redstone'a. Redstone laguje, redstone jest niedobry, ale same bloki również pozwalają robić różne opóźnienia i takie sprawdzanie niektórych elementów. Więc dziękuję, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Możecie też zostawić łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek. No i oczekujcie następny film już w piątek, do następnego razu. No i cześć.